Bebens, witam, witam, łobabem, właśnie wiem, że wpuściłem wam premierę tego typu w sprawie Windowsa 13 z Discorda od film z Morkiem tego typu. Wiem dokładnie tego typu i jak się czujesz tego typu Windows 13 tego typu. Wow, właśnie. Windows 13, na drugi raz nie fafluj się tam na Discordzie, bo się sprzedajesz. I nie strasz policją i inne rzeczy, bo naprawdę sam sobie szkodzisz. Nie mi, tylko sobie. Windows 13, tego typu. Człowieku, jesteś malutki dla mnie, tego typu. Jak chcesz mieć wojnę, proszę bardzo. Tylko pamiętaj o jednym, że nie wygrasz ze mną. Windows 13. Nie strasz mnie policją, tego typu, bo się boisz teraz, co? Że to wyszło poza Discordem. Serwerem film z humorkiem, co? I tego się boisz, tego typu. Pamiętaj o jednym, nie znasz mnie, odsuń się lepiej ode mnie. Nie znasz mnie tak bardzo, jak myślałeś, tego typu. Widzisz? Windows 13. Rozpierdoliłem cię. I pamiętaj o jednym. Trzeba myśleć tu, a nie dupą. Tego typu. Nie wiedziałeś o tym, że jak taki krok zrobię. I nie strasz czymś, czym ty możesz się wpierdolić sam. Windows 13 z Discorda serweru film z humorkiem. Pamiętaj o jednym. Zemsta jest słodka. Tego typu. Co, wydasz się na policji? To sam się wpierdolisz. Nie mnie, tylko sam sobie robisz krzywdę, nie mi. Tego typu, bo ja mam dobre układy niż ty. A widzisz? Trzeba tu myśleć. Troszkę tu myśleć, a nie pierdolić jak potłuczony tego typu. Co, boisz się, że to wyszło na zewnątrz? Tego typu brudy. Wyszło ci bokiem. Jakbyś tam nie pierdolił do mnie, to ani dudu bym tego nie ruszył, ale zacząłeś pierdolić. Zacząłeś się nakręcać. Tylko nie pomyślałeś, że jestem cwany od ciebie, tego typu. No i kto wygrał? Windows 13 z serweru Film Summer z Discorda. Znowu kurwa ja. Tego typu. Trzeba tu kurwa myśleć, Windows 13. A nie pierdolić jak potłuczone. Tego typu. Bo na razie gadałeś jak potłuczone. Tego typu. Pamiętaj o jednym. Zemsta jest słodka. Trzyma się ode mnie z dala. Windows 13 z serweru Film Summer na Discordzie. Trzyma się ode mnie z dala. Pamiętaj o tym, że jestem Człowiekiem, który pamięta. Jestem mściwym człowiekiem tego typu. Trzyma się ode mnie z dala tego typu.
To jak Windows 13 tego typu? No widzisz, kurwa, rozjebałem cię jak psa, kurwa. I pucuję tylko tu frajer, bo jesteś frajer. Tylko nie pomyślałem, że jak nie ma rodziców, nie będzie rodziców na świecie, to co zostaniesz? Śmieciem i frajerem i muszem, który stosuje się do wszystkich, ale sam do siebie nie umie zapracować się. Windows 13, co? Teraz się cieszę, że masz rodziców. Przyjdzie taki czas, że zostaniesz sam jak parę, jako frajer. Ja się z siebie będę się śmiał. Windows 13, kurwa. Człowieku, śmiech na sali. Pokazuje się tu, bo się prężysz jako bonzo, czy inne rzeczy, a jesteś frajerem. Windows 13, no kurwa, człowieku. Nie myślisz o swoim życiu? A co będzie, jak rodzice stracisz? Kurwa. To dopiero będziesz frajerem publicznym. Windows 13, kurwa. Trzeba być po jeden. Totalny, kurwa. Ja pierdolę. <laughs> Widzisz, rozjebałem cię, Windows 13. Taka pizda jesteś. I będziesz pizdą do końca życia, aż do śmierci.
Tagi Bonzo. Kobra to jest śmierdząca pizda tego typu. Rozpierdalam ją w chuj tego typu. A Amelka to będzie Amelinka tego typu. Jesteś zerem. Jesteś rozjebany tego typu. Jadę tu na bicie tego typu. Weź, mów do mnie pan Windows tego typu, bo dla mnie jesteś śmieciem. Jako śmieć i śmieciem pozostaniesz tego typu. A twoi rodzice też umarli i co? I kim zostałeś tego typu? Zostałeś rozjebany tego typu. Rozpierdalam cię w chuj. Na bicie tego typu. Trzeba myśleć, a ty nie myślisz. I myślisz, że jesteś królem, a tak naprawdę jesteś żulem z Łodzi tego typu. A gdzie masz robotę? Nie masz tego typu. Bo cię wyjebali tego typu znowu, bo jesteś rozpierdolony i śmierdzisz i piłeś w pracy tego typu, ty alkoholiku, ty żulu, ty narkomanie tego typu.
Ty się nie zajmuj freestylowaniem tego typu. Powiedziałem ci szczerze, odwagi publicznej na serwerze tutaj. Przy wszystkich. Jak nie twoi rodzice, to byś śmieciem był do końca życia. Tego typu Windows 13. A ty freestylujesz, bo jesteś tu mocny, kurwa. Czym? Dupą, jako być frajerem, który pokazuje ulicznie być frajerem, przy ludziach jestem.
Tego typu Windows 13, ja pierdolę, trzeba być frajerem Windows 13, żeby jeszcze się kurwa tu pucować, zamiast zamknąć ryja i przemyśleć sobie fakt, to jeszcze się kurwa tu pierdala pomiędzy zakąską a wódką, jak się mówi. Windows 13, to weź ogarnij dupę i zamilcz, a nie się pucuje i umiesz celować, kurwa, jako ciota, jak twoja stara.
Tagi Bonzo, ale przecież ja już się z 3 razy rozjebałem. Więc o czym ty pierdolisz, ty debilu? Tagi Bonzo, zamknij mordę i idź do roboty. Wypierdalaj. Bęc.
Czym mnie rozjebałeś, człowieku? Freestylem? W realnym życiu mi to freestyle zrób, a nie tu na dyskocie być frajerem. Wyskocz na realnym życiu. Cztery oczy, a nie tutaj jako frajer. Na razie jesteś frajerem tego typu Windows 13. Zamiast to w oczy i powiedzieć zafreestylować w gębę, to frajer jesteś. Windows 13. I tym cię rozjebałem, człowieku. Byś dostał wpysk ode mnie, kurwa. I nie ode mnie jeszcze, od parę osób. Byś wypierdalał jak ciota. Windows 13.
Tagi, a ty pamiętasz przecież, że ja cię zgłosiłem na policję? Za grożenie śmiercią. Nożem. I wiesz, że już wysłali list do prokuratury. Wszystkie dowody są, wysłałem, wszystko w pliku jest. I spodziewaj się listu z prokuratury, bo wiesz, no... Mi się wydaje, że no, do więzienia raczej nie pójdziesz, bo jesteś pierdolnięty. Masz żółte papiery przecież, więc mi się wydaje, że idziesz do wariatkowa raczej, mimo tego. No, oczekuj.
Sam się teraz tutaj tego zapiszę sobie, że to ty zgłosiłeś, tak? Rzekomo. Ale będziesz miał też przejebkę. Dziękuję, że się wydasz tutaj na dyskocie. <laughs> Ale będę miał bekę z siebie, jak cię zawiną. Wow, tego typu. <laughs> Zapisuję tą głosówkę se. Zobaczymy Windows 13, czy jesteś taki cwaniaczek tego typu. Dziękuję, że się wystawiłem jako frajer teraz. Dzięki, dzięki, nie musiałem nic robić za dużo. Sam się wystawiłeś. Słuchajcie, myślicie, że ja tu nie zapisuję wasze te wszystkie rozmowy? Ja dzisiaj mam czas, to sobie podjadę na komendę, pokażę te wszystkie głosówki. Windowsa 13 też, głosówki, tutaj te zdjęcia, zobaczymy, jak to będzie fajnie. Tego typu wjazd na chatę będzie ci. Ale to jest już wasze koszty.
Tiger, ty chyba nie rozróżniasz zabawy i rzeczywistości, bo robiąc takie rzeczy, ty wchodzisz w rzeczywistość, a ja co tutaj robię, to jest wszystko, no, zabawa, można tak powiedzieć. To wszystko były zabawy, to jest tak samo jak z Azbetem robiłeś, z Januszem Kupcem, inne rzeczy. Więc Tiger, naucz się rozróżnić zabawa od rzeczywistości. Pozdro, Benz.
Ty wyciągasz kilka lat temu, co było, tak? To było w przeszłości. Windows 13. Co ty pierdolisz? Powiedz mi. Pokaż ten filmik, który jest z tego roku. Bo na razie to wiesz, gadasz z tamtych lat, które było i minęło. Tego typu. Coś ci się popierdoliło. To jest 23 rok. 2023. Windows 13. To wyciągam z tamtych lat? Jako frajer? Ja pierdolę, to trzeba być frajerem. Tego typu. To o czym ty Windows 13 pierdolisz? To było kupę, kupę lat temu. Nie ten rok. Nie tamten rok. Człowieku. Windows 13. Coś ci się popierdoliło latami tego typu. Pokaż ten filmik z tego roku. To pogadamy. Nara,
Tagi, ale to nie ma znaczenia, czy to było parę lat temu, czy teraz. Dla mnie, jako dla widza i jako człowieka, dla mnie to jest zabawa, można tak powiedzieć. Dla mnie to nie jest, wiesz, że w rzeczywistość, bo tego nie można w rzeczywistość brać, to trzeba wszystko jako zabawa, jako w internecie, rozumiesz? Także nie rozumiem, czemu ty tutaj, wiesz, próbujesz w rzeczywistość to wszystko wziąć, jeżeli, no tak nie jest po prostu. Tego typu. Pozdrawiam.
Jest znaczenie Windows 13. Myśl główką, nie dupą. Tego typu. Ja wyjaśniam sprawę, co i jak. I dziękuję do widzenia, pa. Sprawa jest zamknięta. Windows 13. To jest kupę lat temu, kurwa, człowieku. Gdzie ty żyjesz, kurwa? Windows 13, kurwa. Człowieku, śmiech na sali, kurwa, robi z siebie. Barana tutaj na serwerze. Tego typu. <laughs> Widzisz? Rozjebałem cię teraz. Windows 13, kurwa. To kupę lat temu było. Byłem ściągnięty, wyjaśniłem sprawę i tyle. Dziękuję, do widzenia, sprawa zamknięta. Co ty pierdolisz? Jako frajer? Windows 13. Ta sprawa była stara jak chuj, tego typu. Sprawa ułożona. Człowieku, co ty pierdolisz? Chcesz tutaj się podbijać jako frajer? Windows 13? Kurwa. Ja pierdolę. Ile to minęło? Kupę lat temu. Człowieku, weź ogarnij dupę Windows 13, bo naprawdę Mam bekę z ciebie teraz, co piszesz tutaj? Windows 13. Ja pierdolę, trzeba być frajerem. Tego typu, żeby tak pisać, to ja, kurwa. Jeszcze się ośmiesz tu na serwerze. I co, Windows 13, odjęło ci mowę? Tego typu? Ja pierdolę. Czy tego chyba ty nie zrozumiałeś, że ta sprawa jest ułożona już dawno temu. Tego typu. Windows 13, to co ty pierdolisz? Widzę, że nie znasz sprawy całej. A się pucuję jako frajer tutaj na serwerze. Tego typu.
Tiger, ale o czym ty mówisz? Ja tutaj się zastanawiam, nie rozumiem, o co ci chodzi. Ja mam wyjebane, co ty kiedyś robiłeś, ja nawet nie wiem, co ty kiedyś robiłeś. Ja mówię sprawie takiej, że teraz to, co ja robię, te wszystkie Discord, itp., itp., to jest wszystko zabawa. A to nie jest prawdziwe życie. A ty mówisz o czymś, że kiedyś coś tam robiłeś. Mnie to nie obchodzi, co ty kiedyś robiłeś. To jest taka sama sytuacja, jak z Azbetem była. Z Azbetem kiedyś się wyzywaliście i to było tylko dla zabawy. To jest tylko, żeby nam, jako widzom, jako ludziom, żeby nam pokazać coś i żeby nam zrobić miło, prawda? I to jest to samo. A nie.
Sam zacząłeś pierdolić Windows 13 w sprawie tego wszystkiego. Powiedz tak szczerze, jesteś w temacie. Co ty kurwa mnie straszysz? Czym? Ja mam dobre układy. Windows 13. Powiedz mi, czym tutaj straszysz? Zabawą, zabawą, ale to nie są już zabawy, powiem ci. Windows 13. Wiesz, co to jest zabawą? Zabawą było tak, Azbest Mary robiliśmy zabawą. I to nie szło na realnym życiu, tylko w internecie zostawało. Tego typu. Widzisz? Windows 13. I tym się różnimy. A ty nie wiesz, czym się różni realnym życie, a internetowym założy. Przerzucasz to na realne życie. Jak Wigon do Drawska. Ty widzisz, chłopie, są ludzie, którzy mogą sobie pohejtować zabawnie, to wszystko, mogę się tam bawić w lewlezie, ale to zostaje w internecie, a to poza internetem wyłazi. No to gdzie jest tutaj tylko w internecie? Powiedz, Windows 13. Odpowiedz na to pytanie, proste z mostu. Czy taki jesteś debil? Taki debil jesteś? Czy co, kurwa? Powiedz mi to. Człowieku, no bo sam nie wiem, o co ci teraz biega. Pierdolisz tutaj farmazonę i lewlezie, jesteś tutaj bossem, ale widzę, że jesteś frajerem tego typu. Się pucujesz o byle co, co było kiedyś i mi straszysz czymś? Człowieku, nie strasz mnie, bo się zesrasz. Proste.
Dobra, Tiger, ja muszę już iść, jakby co. Ale ty musisz odpowiedzieć wszystkim, co ci zadali pytania, bo widać, że jesteś frajer i się boisz odpowiadać na pytania. Odpowiedz Amimi Sosie, inne rzeczy, bo na razie jesteś frajer. Ja muszę iść, może jeszcze kiedyś pogadamy. Nara, Benz.
Nie muszę odpowiedzieć na wszystkie pytania tego typu. Windows 13. Tego typu. Bo co, zbierasz informację jako frajer? Tego typu? Ja nie dam wszystkie pytania, nie muszę odpowiadać. Frajerko. Tego typu. To co, zbierasz informację jako frajer? Jak ciota? Jak twój stary? Tego typu? Windows 13? Rozjebałem cię, bo wypierdalasz szybko. Bo się boisz, kurwo, że ja cię rozjebałem jak ciota. Jako frajer. I wypierdalasz stąd, bo się boisz, kurwo. Powiem ci tak, że jesteś skurwysynem. Windows 13. Jak nie kurwa twoi rodzice, to byś kurwa tu nie żył, kurwo. Pamiętaj o jednym.